Dzień dobry Państwu, witam trzynastego czerwca we Flash Info, bo wczoraj po południu wieczorem działo się kilka rzeczy, o których lepiej wiedzieć z samego rana w lepszy sposób. Pierwsza rzecz, w związku z tym, że cały czas atakowane są obiekty na Krymie, co zrobili Rosjanie? Wysyłając tam swój najnowszy system przeciwlotniczy S pięćset. Nie wiem jak wy, ale ja czuję, że niedługo dojdzie do całkiem ciekawego pojedynku, czyli pociski od A T C M S, stare, amerykańskie, z najnowszymi pociskami rosyjskimi kompleksu S pięćset. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Ja mam swoje typy, wy, mam nadzieję, w najbliższym czasie też swoje będziecie mieć, a wszyscy razem zobaczymy skutki. Z innej strony wydarzyło się takie coś, że co robią obecnie Rosjanie? Mają wielki problem. Na czym polega problem? Problem polega na tym, że doszły kolejne nowe sankcje. Te sankcje to szeroki pakiet wymierzony w rosyjską gospodarkę wojenną. Resort Finansów i Dyplomacji U S A ogłosił szeroki pakiet wczoraj i to taki, który ma między innymi dosięgnąć wszystkich elementów handlu z Chinami. Jak ogłosił w komunikacie Departament Skarbu, działania podjęte w przeddzień szczytu G siedem we Włoszech mają na celu znaczące zwiększenie ryzyka sankcji wtórnych dla podmiotów prowadzących interesy z rosyjskimi bankami, przemysłem zbrojeniowym i innymi kluczowymi sektorami gospodarki. W tym dotyczy to również Chin. Wśród długiej listy podjętych działań jest między innymi rozszerzenie sankcji na największe rosyjskie banki państwowe, w tym Sberbank, Wnieszekonombank i W T B, w odniesieniu do ich wszelkich znaczących transakcji, w tym z filiami tych banków w Chinach i Indiach. Na liście jest także giełda moskiewska, a ukraińska agencja Unian pisze, że na tej giełdzie przerwano transakcje w dolarach i euro. Zdecydowanie da się to w tej chwili potwierdzić. Co więcej, wczoraj wieczorem nieoficjalny kurs euro wystrzelił na około sto dwadzieścia rubli z poziomu osiemdziesięciu kilku, osiemdziesięciu chyba dziewięciu, <laughs> więc tąpnięcie jest potężne. Kto się dzisiaj obudził z dużym pakietem dolarów w Rosji, może zrobić niezły interes. Dodatkowo sankcjami objęto łącznie trzysta podmiotów i osób wspierających rosyjski przemysł obronny. Wiele z nich to chińskie firmy dostarczające towary podwójnego przeznaczenia, wysyłające między innymi części potrzebne do produkcji dronów, systemów przeciwdronowych czy maszyny przemysłowe potrzebne do wytwarzania broni, a także sieci firm pozwalających Rosji omijać dotychczasowe restrykcje. Poza Chinami chodzi o podmioty z Rosji, Białorusi, Brytyjskich Wysp Dziewiczych, Bułgarii, Kazachstanu, Kirgistanu, Serbii, R P A, Turcji i Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jak powiedział doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego U S A Jake Sullivan, najnowsze sankcje są sygnałem dla Pekinu i innych krajów wspomagających rosyjską machinę wojenną, że są teraz narażeni na poważne ryzyko trafienia pod reżim sankcyjny.
U S A postanowiły też o wprowadzeniu zakazu świadczenia części usług informatycznych, w tym usług w chmurze, dla niemal wszystkich osób i firm z Rosji. Zmiany te mają wejść w życie od dwunastego września i uderzyć w rosyjski przemysł, który polega na tych usługach. Dodatkowe sankcje wymierzono w niemal sto rosyjskich firm uczestniczących w gospodarce wojennej, w tym z sektorów energetycznego, metalurgii i przemysłu wydobywczego, a także spółki biorące udział w praniu brudnych pieniędzy, między innymi przez obrót złotem. Restrykcje mają uderzyć też w rosyjskie projekty wydobycia i transportu skroplonego gazu ziemnego L N G. Departament Handlu ogłosił z kolei działania mające dodatkowo utrudnić reeksport wrażliwych towarów do Rosji przez podmioty z państw trzecich. Ogłoszono też szereg sankcji personalnych, w tym na osoby i podmioty zaangażowane w systematyczną deportację ukraińskich dzieci do Rosji. Osoby bliskie białoruskiemu reżimowi, jak Aleksander Łukaszenko czy Ewgenia Gutul, prorosyjska liderka Gagauzji, autonomicznego regionu w Mołdawii. Gutul to polityk związana z objętymi sankcjami i oskarżonym o potężne malwersacje finansowe oligarchą Ilanem Sorem. Władze w Mołdawii uznają ją i Sora za postacie wykorzystane do destabilizowania kraju. I fajny jest w tym wszystkim komentarz sekretarz finansów Janet Yellen. Dzisiejsze działania uderzają w pozostałe możliwości Rosji dotyczące pozyskiwania materiałów i sprzętu z zagranicy. Są też związane z jej uzależnieniem od kluczowych dostaw z krajów trzecich. Każdego dnia Rosja zostawia swoją przyszłość, aby podtrzymać swoją niesprawiedliwą wojnę z wyboru przeciw Ukrainie. Tak to podsumowała pani sekretarz Yellen. A co dokładnie obrywa? Tak dokładnie to jeszcze pamiętajmy. Oprócz w tej chwili rozkładającej mocno swoje nogi giełdy moskiewskiej, to firma ubezpieczeniowa Sogaz, fundusz Gazprom Invest, projekty L N G Nowateku, czyli Arctic L N G jeden i L N G trzy. Zakazano również dostarczać do Rosji <laughs> usługi z zakresu I T. Więc mają naprawdę niezły zawrót głowy. I pamiętajmy, właśnie za chwilę zaczyna się szczyt w Szwajcarii, na którym będą rozmowy dotyczące zakończenia tej wojny, ale nie w sposób, jakiego chce Moskwa. Ponadto e, zobowiązano Ukrainę do zawierania umów związanych z monitorowaniem użycia przekazywanej broni i wszystko to ma związek z zakończonymi negocjacjami w sprawie umowy o bezpieczeństwie pomiędzy U S A i Ukrainą. O, poinformował o tym też Jake Sullivan z pokładu samolotu lecącego na kolejne spotkania w tych ważnych sprawach. Sullivan zasugerował też w Apulii dowódcy G siedem, przywódcy, przepraszam, podpiszą deklarację mówiącą o sposobie wykorzystania zamrożonych rosyjskich aktywów na rzecz pomocy Ukrainie, o czym wcześniej pisały media. Nie chciał zdradzić szczegółów tej deklaracji i potwierdzić, czy chodzi o pięćdziesięciomiliardową pożyczkę dla Ukrainy, spłacaną za pomocą przyszłych zysków generowanych przez zamrożone środki Kremla. Powiedział jednak, że rozmowy dotyczą ogólnych ram wykorzystania rosyjskich środków, zaś szczegóły będą musiały zostać wdrożone później. Ale generalnie raczej obstawiam, że to właśnie o to chodziło. I to by było tyle w tym porannym flashu, a flesze się pojawiają wtedy, kiedy jest coś naprawdę ciekawego, a tu jest ciekawie, bo to będzie bolało. Będą bolały Rosjan jajka, zęby i parę innych części ciała, bo zderzyli się tym razem z mocniejszą lokomotywą. I to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrybowania kanału Kapitan Lisowski i życzę wszystkim miłego dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia. Wszemi wobec. Cześć.